Mazurskie Agro Show Ostróda dwa tysiące dwadzieścia. Trwa najważniejsze wydarzenie branży rolniczej w północno-wschodniej Polsce. W ubiegłym roku wystawę odwiedziło czterdzieści dwa tysiące zwiedzających. Jak będzie tym razem? Czy podoba się im wystawa i jak zmieniała się na przestrzeni lat? Tego dowiemy się właśnie dla Was dzisiaj. Jak się Państwu podoba na targach?
W miarę, no jest tak wystawa jak można powiedzieć co roku, jest dużo maszyn, sprzętu różnorodnego, coraz nowszego. Sprzęt, no, tylko że sprzęt jest drogi, coraz droższy można powiedzieć, tak jak dla nasze kieszenie to jest coraz droższy ten sprzęt jest, nie?
A z jakimś konkretnym celem przyjechaliście?
Ciągnik, taki większy ciągnik planujemy. Ciągniki są w miarę, tylko najgorzej rolników przeraża V A T, nie?
Jak, jakim markom się przyglądacie?
John Deere, Claas, no tutaj jeszcze tego, Fendta, no ale tak bardziej John Deere Claas, no bo to takie w miarę, jak na razie ciągniki, które się mniej psują, można powiedzieć, ale zależy jaka wersja też wychodzi, nie? To zależy kto robi. No ostatnio twierdzą, że coraz więcej Chińczyka dostajemy, a Chińczyk ma wiadomo, wiadomo, każdy wie co to jest Chińczyk, nie?
A jakie duże gospodarstwo prowadzicie?
pięćdziesiąt hektarów.
Bydło mleczne?
Bydło mleczne.
Czy rozumiem, już z następcą pan przyjechał na targi?
Następcą przyjechaliśmy tego też razem, no syn jeszcze trochę szkoła, no i później prawdopodobnie gospodarstwo będzie prowadził.
Jak się podoba na targach?
E, bardzo fajnie, ogółem duży asortyment i no f, e, nic dodać, chyba nic ująć.
Pierwszy raz jesteś tu na targach w Ostródzie?
E, tak, e, ty ogółem pierwszy jestem raz. E, miałem zamiar to wcześniej, ale jakoś wypadło i no i ogółem pierwszy raz w tym, e, w tym roku jestem.
Jakaś maszyna już przykuła twoją uwagę?
F, e, najbardziej jestem za, ten, podoba mi się ten ogółem te ma najmniejsza seria Valtry, seria A.
Jak się pani podoba na targach?
No fajnie, bo jest e, dużo firm, które maszyny swoje tu przywiozą i nasi mężowie chodzą, oglądają te maszyny, porównują jedne firmy z drugą firmą, patrzą, a my przyjechałyśmy tu tak samo zobaczyć, co więcej tu jest i organizacyjnie jesteśmy całym autokarem. Przyjechaliśmy grupą zorganizowaną, Izba Rolnicza nam dofinansowała transport.
Nie pierwszy raz tutaj pani na wystawie.
Nie, pięć lat już pod rząd jeździmy, dlatego organizujemy to, zapisujemy rolników i przyjeżdżamy. Jesteśmy w ogóle z gminy Pisz.
Ile musiałyście przejechać, panie, żeby tutaj do, dotrzeć?
Godziny ponad jechałyśmy. O ósmej krowy, pod, krowy podoiliśmy rano. O czwartej wstałam, tak ja na przykład.
Specjalnie.
Tak, specjalnie na Ostródę.
Mężowie z jakimś konkretnym celem przyjechali?
Tak, tak, oglądają ciągniki, bo wiosna już przychodzi, beczkowozy na fin- dofinansowanie poskładali, zaś czekają na sprzęt i muszą zobaczyć jakieś detale drobne, porównać i do jednej firmy do drugiej oglądają.
Czy jakieś większe gospodarstwo prowadzicie?
Tak, ponad sto hektarów. Chyba, To większe? Nie wiem, małe. Bo są, bo są większe, no ale ja, tylko, ja nic nie wiem, tylko krowy doję.
No już takie dosyć spore. Podoba się pani na targach?
Tak, bardzo.
Jakieś maszyny już przykuły pani uwagę?
No, ciągniki.
A z jakimś konkretnym celem pani przyjechała?
No to mąż tam do lasu taki ciągnik, nie?
Aha, aha.
To sprawdza tam, nie?
Czyli prowadzi... Prowadzicie jakieś gospodarstwo rolne?
Nie, zakład usług leśnych.
Mhm. A pani też się tutaj techniką rolniczą interesuje?
Tak, tak, trochę też mam. <laughs>
I maszyny robią wrażenie.
No tak, ale no ja mam za małe gospodarstwo, żeby takie maszyny wprowadzić, tak? Tak, tylko tam krówki, nie?
Bardzo mi się podoba. Co roku przyjeżdżam i bardzo mi się to podoba.
Ile lat już pani z rzędu jest tutaj na wystawie?
A nie skłamać to chyba z pięć lat.
O kurczę, i jak się zmieniają targi?
No, teraz więcej jest maszyn, a przedtem było tak różności więcej, nie trochę i rękodzieła było takiego, a teraz no więcej jest nastawione na maszyny.
A co panią najbardziej interesuje tutaj?
No mnie najbardziej interesują kwiaty i rękodzieło, bo w tym się lubię.
Ale, ci- ale ciągniki rolnicze chyba też pani lubi.
No też, tylko że ja już jestem na emeryturze, także już przekazałam gospodarstwo synowi.
Aha. I syn dalej działa w, w rolnictwie.
No tak niespecjalnie trochę.
Niespecjalnie.
Bardziej specjalnie.
A dlaczego niespecjalnie?
Woli pracować umysłowo.
Woli pracować, ale to dlatego, że tak ciężko się dorobić z roli?
Tak bardzo ciężko się jest dorobić z roli.